Babeczki z truskawkami i bezą. Babeczki z truskawkami i bezą, wyjątkowo pyszne babeczki składające się z trzech warstw, które tworzą wyśmienity deser truskawkowy. Ciasto, które jest niezwykle łatwe do wykonania, nadzienie o jogurtowym smaku ze sporą ilością truskawek, a także beza z białek i cukru pudru, która przybiera dwa kolory, ciemny na zewnątrz i biały w środku. Pyszne, łatwe, musisz tego spróbować. Do wykonania babeczek truskawkowych z bezą potrzebne są następujące składniki. Margaryna, mąka krupczatka, cukier puder i woda. To są składniki na ciasto. Śmietana, jajka, cukier puder, cukier, mąka pszenna i truskawki. Składniki na nadzienie. Wsypujemy mąkę krupczatkę, dodajemy cukier puder, a także dodajemy margarynę, najlepiej przecieramy ją tarką. Następnie dodajemy wodę. Woda musi być zimna i ugniatamy wszystkie składniki, wyrabiamy ciasto. W zasadzie to są wszystkie elementy, które należy zrobić. Ciasto wkładamy do lodówki, następnie smarujemy margaryną bądź masłem foremki, posypujemy je bułką tartą. Oczywiście możesz wykorzystać innego rodzaju foremki, możesz też wykorzystać jedną dużą, na przykład foremkę do tarty. My wykorzystaliśmy niewielkie foremki i dlatego też ciasto musimy jakoś sensownie podzielić, pokroić, tak aby można było go wykorzystać na odpowiednią ilość foremek. Przygotowane kawałki ciasta wkładamy do foremek, ugniatamy, robimy miejsce na nadzienie, posypujemy delikatnie mąką. Teraz przygotowujemy nadzienie, truskawki kroimy na ćwiartki, ewentualnie możemy jeszcze zmniejszyć, dodatkowo je pokroić na bardzo niewielkie, drobne elementy. Oddzielamy żółtko od białka, wlewamy śmietanę kremówkę 30%, ubijamy ją na sztywną pianę, dodajemy żółtka, a także cukier puder i miksujemy. Następnie dodajemy mąkę pszenną i mieszamy. Do wymieszanej masy dodajemy pokrojone wcześniej truskawki i dokładnie mieszamy. Następnie ubijamy na sztywną pianę białko, dosypujemy cukier i miksujemy tak długo, aż się cukier rozpuści.
Do przygotowanych wcześniej foremek, gdzie mamy już ciasto, wlewamy po łyżeczce nadzienia. I na samą górę ubitą przed chwilą pianę z białek i cukru. Ona jest teraz biała, natomiast po pieczeniu będzie zarumieniona, ale w środku nadal będzie biała. Zrobi nam się kilka warstw. Układamy foremki na formę do pieczenia. Możemy też niektóre z nich udekorować plasterkami truskawek. I wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 160 stopni na około 45 minut. Tak wygląda efekt finalny. To jest akurat nie babeczka z truskawkami. Tutaj mamy babeczkę przekrojoną na pół. Wygląda pięknie, widać kilka warstw. W środku jest pyszny jogurtowy smak nadzienia, masa truskawek, pyszne ciasto i beza na górze. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.